Cześć, ja jestem Kacper i że gramy w drugi odcinek z Minecrafta Pocket Edition Online z
O Jezu, proszę, ze mną, ze mną jest.
z z kim?
Werty, cześć.
Głośniej mów. Tak powiedział Werty, cześć.
Dla Marcysi?
No dobra, trochę głośniej mów. Okay.
Ale chodź zobaczyć do wieży, jak ją zrobiłam, bo jest wysoka.
A gdzie ty jesteś? A dobra, już cię widzę. Ale ja miałem tam robić wieżę.
Słyszałaś super łyku?
Ja lepiej buduję.
Co? Super łyk? Jak w tej starej reklamie?
To rób po prostu naprzeciwko mnie i zrobimy taki mur.
E, jak to szło?
Nie, po prostu nie będziemy żadnego muru. A i to jest Infinity World, jakbyście nie zauważyli, że latają o takie części.
Dzisiaj przychodzi do automatu świeża dostawa.
Co?
Ja tutaj na piasku tutaj o zbuduję.
Niby.
I to będzie bardziej...
Wysoka ta wieża? Chcesz zobaczyć może?
Czekaj, nie, czekaj, zaraz. Mm, dobra, to.
Wracają stare wspomnienia. Tak, opijałam się tym, kiedy byłam mała.
Co? Nie wierzę. Czy to znaczy, że ten sam napój był produkowany setki lat przed wojnami grzybowymi?
Hmm.
Bla, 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 bla. Dobra, posłuchajcie. Moglibyśmy odnaleźć tajemnicze źródło superłyka. Na koniec poziomu byłaby pewnie walka z wielkim automatem, napoje czy czymś takim. Moglibyśmy. Ale superłyk jest pyszny. Po co więc tu kombinować?
Hmm. Dobra.
Po co?
Spróbuję coś z tego zbudować.
Rację.
Skanowanie. Nie nadaje się.
Hmm.
Chodź zobaczyć, bo ty musisz powiedzieć kiedy, może już wystarczy, jak ja zrobisz.
Nie.
Do chmur zrobić?
Co?
Do chmur zrobić?
Nie. Tak, takie jak już masz, jest wystarczające.
A widzisz w ogóle?
Tak. Znaczy nie, ale tak, tak jak budowałeś to... No. Lepiej zostaw tak, bo, bo jak wtedy byłem u ciebie, no to właśnie już było dobrze. No to zostaw tak jak jest. Tak jak teraz masz. Ja dobrze robię?
Nie, nie nadaje się.
Trochę pomyliłeś mnie.
sto procent zgodności, pobierz.
Tak, dobrze. Hmm. Jakby to zacząć?
Ro- zrobię trochę jak na Skywarsach podobne wieże.
Hmm. Może tak.
Ale mam świetnego pomysłu. Ale ci go nie zdradzę.
To rób, rób, co tam robisz. Cokolwiek tam robisz.
Bo mam
Bo ja na razie swoje robię.
No.
Dziecko!
Hmm.
Mm, Czesiu! Gdzie jest dziecko? Lepiej zacznij gadać. Czołem! Witajcie w fabryce Super Łyka! Jesteście gotowi na orzeźwienie? Wszyscy lubimy i my Dziecko! Zuza zabiła Czesię. Nie! To tylko kartonowe coś. Czesia chce nas oszukać. Dziecko! Potwór za mały dla Zuzy.
Hmm. No.
Skoro tak mówisz...
Powiedzcie, czy w komentarzach, czy coś takiego um, jak zbuduję, będzie alright.
Idźcie za płaczem dziecka.
No. Ja to z...
Zuza znajdzie inne wejście.
ja, ja tylko spauzuję na chwilę nagranie i widzimy się, jak zbuduję wieżę. Witam po pauzie i no, skończyłem już wieżę z paru materiałów. Zrezygnowałem. I uwaga. Oto ona. Może pokażę wam od dachu.
Mobilna. Pierwsza pożyczka do
O, tam Verty jest.
Wiwus, masz smartfona, masz pieniądze.
Widzicie? Tam buduję coś.
No i co?
Co jest z dirta w telefonie? Hmm. Zrobię screenshota.
Ale nie patrz, bo to dla ciebie niespodzianka.
Kaptura zrobiłem.
Żyj prościej z T-Mobile usługi bankowe.
I dobra.
Zwrot pięć procent wydatków.
To co? Tutaj... No tutaj już chyba na tyle. O nie, przecież drzwi.
Pamiętnik.
To ile już czasu? sześć minut. No to jeszcze chwila. I kończę odcinek. Hmm, no dobra.
Srebrny smok, uciekaj.
To co? Wieża skończona. Nie wiem, co tam będzie. Najprawdopodobniej enchant.
Nie martw się o niego. Dobrze mieć w życiu jakieś hobby.
Albo nawet teraz go zrobię tak, tak. Bo to będzie akurat room na enchanta.
Hej, Stevie, przynieś mi batonika.
Dobrze.
Zuch, chłopak.
Hmm.
A.
Witaj, młodzieńcze. O.
Dziad.
Cześć.
Most. Ja.
Hmm.
A?
Tam, tam, tam,
No patrz, to
Pamiętnik należy do B
tam.
niespodzianka dla ciebie.
P.
Nie patrzę na nic.
Osobisty. Im doczytasz, jesteś ciuchem. Eee, tylko sobie zerknę.
Drogi pamiętniczku, jejku, jak to dziecinnie brzmi.
Hmm.
Już, pamiętniczku, moja mama cię pokocha. Ciągle narzeka, że spędzam za dużo czekami.
Hmm.
Jeszcze nie wiem, co tu napiszę. Kim będę, gdy wypełnię ostatnią stronę?
Dobra. Chyba na tyle.
Czy zdejmą mi już aparat? Czy uda mi się napisać dobrą piosenkę? Czy poznam miłego chłopaka? Zawsze się czerwienię na widok chłopców. Kolejny dzień w nastoletnim czyśćcu. Czyli w szkole. Znów to samo. Chłopcy, z którymi dziś nie rozmawiałam. Bartek, Rafał, Bronek, Sebastian. Próbują nas zabić? Próbowałam się sama ostrzec. Mama spytała, czy przeszło po mnie tornado. Tosia i Krysia to najfajniejsze dziewczyny w szkole. Kiedy o nich myślę, robi mi się smutno. Nawet nie wiedzą, że istnieję, bo niby czemu. Jestem nikim, mniej niż nikim. Jestem pryszczem na różowo.
O kurczę, po co ten dramatyzm?
Królestwo ognia niniejszym zamarzło. Jacek Fistaszek właśnie zaprosił mnie na połowinki.
O rety.
Jacek, Jacek zabieram do Fruktoparku. Chce pójść ze mną na karuzelę. Całowanie to bułka z masłem. Gdy tylko przestanę myśleć o bakteriach w ślinie. Pamiętniku, dochowasz tajemnicy? Jacek, mam motylki w brzuchu. No, nic ci już więcej nie opowiem. Pamiętniczku, jutro moje urodziny. Ale nie mam chęci świętować. Wolałabym krzyczeć. Jacek chce się spotkać przy drzewie zakochanych. Podobno ma dla mnie prezent. Muszę mu powiedzieć. Powinnam. Powiem mu.
Powiedzieć co? Aaaa!
Stevie, a co
Później idę się przejść.
I proszę, wystarczyła pomoc staruszka.
Dostanę się do jej umysłu. Jak w grze. Trach! Trach! Eee! Plusk! Mój skarb na zawsze spocznie na dnie fosy! B P, co zrobiłaś? Mam dosyć kłamstw! Dość, dość, dość! Yy, kotku, przecież przeprosiłem. Nie znasz mnie! Nikt mnie nie zna, daj mi spokój! Ja nie jem mięsa!
Martin, um, możesz u siebie znaleźć enchanta?
Fuj.
Enchanting table.
Co?
Inventory i mi postawić w mojej wieży.
Krysia?
Siema! Czy to może najnowszy winyl krzykliwych sierot? Kupiłam go od gościa z Gruszkowego Królestwa. Jest obłędna. Prawie zbyt obłędna. Zadzior!
Bo ja nie mogę w swoim...
No nie patrz!
Cześć babko, jak leci?
Bo ja nie mogę w swoim znaleźć.
No nie gap się, nie rozumiesz!
Tak, to właśnie ja. Nie możesz się doczekać urodzin?
To postawisz mi.
Nie zapomnij o naszej randce przy drzewie zakochanych. Mam dla ciebie piękny prezent.
Dobra, ale zaraz, a gdzie? Dlaczego nie grasz?
Przyjdziesz, prawda?
No bo nie mogę znaleźć enchanta.
Bum, bum, bum. Co się dziś z tobą dzieje? Zawsze wygrywałaś w kanasę.
No,
Chciałaś, żeby spędzał więcej czasu na dworze i poszedł na dwór. Czy to źle? Pójdę, jeśli chcesz, ale na pewno wszystko gra. O!
Ja wychodzę.
Pięknie.
E, synu, byłeś blisko.
Mamo? To jest mój pokój!
Kiwi, co to jest?
Prywatna.
Daj mi książkę.
Nie!
Pamiętnik, tak? Bomba. Masz obsesję na jego punkcie i przestałeś odróżniać rzeczywistość od fikcji. Zawsze byłeś podatny na fantazję. Wydarte strony, tajemnica.
Charakter pisma zmienił się chwilę wcześniej. Nie większe. To dziwne, prawda?
Bardzo dziwne, synku. Dziewczynka żyła w się tak wielkim, że dostała silnej wysypki na całym ciele. Zabrano ją więc do szpitala. Myślała sobie, jestem taka młoda, życie jest nie fair, to na pewno mój koniec. Ale to nie był jej koniec. Przeżyła, ale w miejsce dłoni przeszczepiono jej szczypce kraba. Dlatego zmieniła charakter pisma.
Nie znalazłem.
Tak, a w czasie leczenia nie przyjmowałam gości.
No, co tam robisz?
Nie przyjmowałaś?
A na pewno nie Jacka. Jak mógł pokochać krabomonstrum?
Zjadłaś?
To przecież nie jest normalne. Przysyłał mi kwiaty codziennie przez tydzień. Przez następny tydzień.
Eee, na zdrowie?
A potem deszcz kwiatów ustał. W moje urodziny postanowiłam dotrzymać obietnicy i spotkać się z nim.
Nie, no.
Gdy dotarłam pod drzewo, Jacek już tam był. <gasps> Całował się z Tosią i Krysią.
Nie wierzę. Cóż, to jedna z teorii.
Chciałam się coś zapytać.
Nie da się mnie kochać.
Jak, jak mogę muzykę na telefon ściągać?
Drzewo zakochanych, powiadasz. Dzieciaki spotykały się tam dawno temu.
Przez co, skąd?
Ten pamiętnik jest bardzo stary. Trzeba to sprawdzić. Paskudne miejsce.
No.
Skąd się wzięła ta nazwa?
Z powodu tego drzewa. Wiem, cienka metafora.
Mhm.